Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Brilliant Diamond Nuzlocke. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się pokonać m.in. Team Galactic, który się panoszy znowu i zbyt bardzo się panoszy po regionie Sinnoh. Się muszę delikatnie może nawet przybliżyć. Panoszy się zbyt bardzo po regionie Sinnoh i trzeba niestety, ale pchałem się w gips, trzeba im pokazać, gdzie raki zimują i gdzie pieprz rośnie. Trafiliśmy również na drogę numer 206, która jest drogą rowerową. Otrzymaliśmy rower, tak by the way. Tu udało nam się złapać już jednego Pokemona. Kierujemy się na drogę numer 207, a w konsekwencji do Hearthome City, w którym też na pewno się będzie działo dużo, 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 dużo rzeczy. Tak więc, nie przedłużając, kochani, na samym początku odcinka zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przechodzimy już do team recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Taraban, którego muszę wyleczyć z abilitką Rockhead i z atakami Stealth Rock, Rollout, Smackdown i Bulldoze. Kolejnym Pokemonem jest Aleksandra na poziomie 24 z abilitką Poison Point, trzymający Poison Barbie z atakami Absorb, Bullet Seed, Stun Spore i Worry Seed. Kolejnym Pokemonem jest Rayla na poziomie 23 z abilitką Inner Focus i z atakami Poison Fang, Supersonic, Astonish i Mean Look. Kolejnym Pokemonem jest Szeregowa na poziomie 24 z abilitką Torrent i z atakami Pound, Peck, Bubble Beam i Metal Claw. Kolejnym Pokemonem jest Kaito na poziomie 25 z abilitką Intimidate z atakami Tackle, Growl, Quick Attack i Wing Attack. I ostatnim Pokemonem bodajże jest Luffy na poziomie 22 z abilitką Tracy z atakami Misty Terrain, Draining Kiss, Teleport i Psybeam. Tak się przedstawia drużyna. Zaraz sobie ją wezmę. Podleczymy się przede wszystkim. Okej. Myślę, że to wystarczy. Teraz tak, czy minusem... A nie. Nie wiem, co działa na minus. Na pewno plusem wiem, że jest ten zarejestrowany Oldrod. Spróbujemy go zarejestrować w ten sposób. Okej. I teraz możemy sobie plusikiem... A, widzicie, tak się zostaje bohaterem. A wezmę sobie jeszcze też, zrobimy jeszcze jedną rzecz. Explorer Kit, jakby się dało zarejestrować na przykład tutaj. I ciekawe, czy tu można na przykład zejść do podziemia.
O, nie, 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 bo to można też z... Ej, można tutaj też z kimś przez neta ten. Play Alone. Ej, patrzcie. I cyk. I jesteśmy. Nie, dobra, szkoda mi czasu. Zrobimy sobie jeden taki odcinek, w którym sobie będziemy zwiedzać podziemia tak fest. Cały może jeden odcinek poświęcimy sobie na zwiedzanie podziemi w większości przypadku. I spróbujemy tę podziemia ogarnąć w całości. Jednakowoż, tak, tutaj mamy Pokeball, jest nim Super Repel. Ok, tu mamy drzewko, ja w ogóle tym drzewkom już nie ufam, w ogóle się nie bawię w oblewanie je miodem, bo mi to absolutnie nie wychodzi. Co my mamy za nowe przedmioty? Recycle, Cut, Rasnot i Thief. Rare Candy mamy i Super Repel, bardzo dobrze, właśnie, a propos. Ja chciałem użyć Repela właśnie. Bo chciałbym sobie tu tak fest troszeczkę pozwiedzać. Na przykład mamy tutaj Burnhill. Bardzo dobrze. Tutaj jest jakiś koleś, który zapewne będzie chciał z nami walczyć. A tu mamy jaskinię. Wayward Cave. Nie mamy flesza, ale w tej jaskini zgaduję, że możemy sobie coś złapać. Pytanie, czy jest to jaskinia... Nope. Czy jest to jaskinia, w której będzie jakiś legendarny Pokemon, czy jest to ogólnie jakaś jaskinia? Wiem, że w ogóle no. W Sinnoh jest bardzo dużo jaskiń. Nie wiem, bo ja się za daleko odsuwam, za niedługo nie będę wiedział, jak wrócić. Tu mamy Bronzonga. Znaczy Bronzora, przepraszam. Bronzor. A nie Bronzorze. Z wielką chęcią pana Bronzora złapiemy. Fajnie się składa. Ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że tu jest taka jaskinia, ej. I nawet się złapał bez problemu. Pan Bronzor. Trzeba cię nazwać. Komentarze. Zaraz poszukamy jakiegoś imienia. Czy mamy jeszcze jakieś imię?
Od kogoś innego niż od tych... O, dobra, już będę miał. Niż od tych, co ostatnio brałem. Steel Psychic, także fajnie. Panie Bronzorze. Nazwę cię Szuracz. Jest to propozycja użytkownika Astralcio. Dziękuję za komentarz i dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Szuracz. Sprawdźmy naszego szuracza. Fizyczny atak zwiększony kosztem specdefa. Ok, Levitate. Confuse Ray, Payback. Imprison i Gyro Ball, Gyro Ball, Gyro Ball. Ok. Idziemy dalej. Znaczy idziemy dalej, wychodzimy stąd, aczkolwiek podejrzewam, że jeszcze tu coś na pewno ciekawego można spotkać. Oprócz Bronzora. W sumie dobrze trafiliśmy z tym Bronzorem. Bo jakbym spotkał Zubata, to bym no nie mógł już tutaj nic złapać. A tak złapałem Bronzora i bardzo mnie to cieszy. Bo zawsze jakiś dodatkowy pok. Tutaj sobie wrócimy. Muszę pamiętać o tej jaskini, żeby tu do niej wrócić. Jak ogarnę, bo możemy się cofnąć tutaj do Oreburgh Cave, jakiś tam co jest, ten przed Oreburgiem od strony Jubilife, bo tam idąc możemy sobie ogarnąć właśnie Flasha. Jakbyśmy mieli Flasha, to można by było tutaj wrócić i tą jaskinię kiedyś przy okazji pozwiedzać w całości, bo myślę, że tutaj coś ciekawego by się znalazło. Dobrze. Wracamy. Tu jest drzewko do ścięcia. A po co to drzewko tutaj stoi do ścięcia? A, bo tutaj jest full heal ukryty, ej. Patrzcie. Tak mi właśnie coś wystaje, mówię, dziwne jakieś przejście czy coś. Nie, tu już nie potrzebujemy. Zasadniczo, bo zaraz wejdziemy na drogę numer 207. Wow, na której spotkamy Dawn. Cześć Dimitri, jak idzie zbieranie informacji do Pokédexa? Ja jestem gdzieś pomiędzy fantastycznością a nadzieją. Nie wiem, o co tu chodzi. But this isn't about me. I've got something nice for you. O, co masz dla mnie? Choose which hand you want. Prawa czy lewa? Lewa czy prawa? No ja za lewą stroną średnio, więc wolę prawą.
Aha, czyli versus Seeker. Co było w lewej? No mam. I mam coś jeszcze. Dowsing Machine do Poketeka. Okej. To dobrze. Ona sobie idzie właśnie chyba do tej jaskini, o której mówiłem. O. Ej, tu chyba można ten friendship sobie zwiększać, tak mi się wydaje. Okej. No zwiększaj się, zwiększaj się szczęście. Nie wiem, o co tu chodzi i jak to działa, na jakiej zasadzie. A tu mamy item finder chyba. Zobaczymy, czy ten item finder będzie jakoś działał wybitniej, czy nie. Tu możemy sobie zjechać w ten sposób. Droga numer 207. Tu możemy sobie złapać Pokemona i tym Pokemonem będzie Zubat, którego za bardzo złapać nie możemy, bo już takowego Pokemona posiadamy. Więc no niestety, ale tutaj tracimy możliwość złapania Pokemona. Jednakowoż tu mamy Ball, za niedługo będzie tam jaskinia, to też jeszcze sobie to zrobimy, ale korzystając z okazji, jak już jesteśmy przy Oreburgh, ja sobie pójdę po tego flasha. Korzystając po prostu z okazji, że jestem blisko. Bo nie wiadomo kiedy, następnym razem będziemy gdzieś tutaj w okolicy. A zanim dostanę fly, to jeszcze trochę czasu minie. Więc sobie to wykorzystajmy. A, Repel, właśnie, muszę sobie kupić te repele. Jak już też jestem w mieście, to też skorzystamy sobie z tego. Cyk. Bo my tu właśnie na górze nie byliśmy. I tu w dół. Nie zwiedzaliśmy sobie kompletnie tej lokalizacji, tak w pełni. A właśnie Maxu mówił, że warto tutaj się przejść ze względu na przedmioty, które tu są, a między innymi TM-y.
A tu głównie jest właśnie TM70 Flash. O to się rozchodziło. Dokładnie o to. Tu mamy wodę, w której tak za bardzo nic nam nie przyjdzie, bo nie mamy surfa. Czekaj. To jest właśnie chyba jedno z gorszych rzeczy tutaj, jeśli chodzi o te remake'i. Stardust. To sterowanie tutaj, jeśli chodzi o właśnie ten Joy-Con. Tak czasami dziwnie się steruje. Dziwnie się wybiera na przykład z tabelek, nie? Wiecie, o co mi chodzi, czy nie? Ogólnie tu można w ten sposób przejeżdżać, tylko by trzeba było się rozpędzić. A żeby się rozpędzić, to musimy porozwalać te kamienie. Cyk. Aha, tu się nie udało. I cyk. Jesteśmy tu. I mamy Brick Break, proszę bardzo. Brick Break, bardzo fajny ruch, by the way. I tu, żeby też stąd wyjść, to by trzeba było rozwalić ten kamień. Ajajajajajaj. Cyk. I już mamy tu wszystko chyba. Jeśli się rozchodzi o tę lokalizację, użyjmy Rock Smasha, wychodzimy. I się zastanawiam, grubo się zastanawiam, czy czasem się nie wrócić tam do tej jaskini, bo być może właśnie tam by się jeszcze coś znalazło ciekawego. Bo potem to zapomnę znowu. Znając mnie, to na pewno zapomnę o tej lokalizacji, a skoro my tu jesteśmy w miarę blisko, bo jesteśmy cały czas ten... Spokojnie, tam następna... Ojej, tu fosile chyba można ożywiać, ale nie mam fosili. Jeszcze. Gdzie ja mam możliwość kupienia? Gdzie jest ten? Tu jest market. Ostatnio się wkurzyłem, bo chciałem coś, ale to w Y-kach. Chciałem kupić sobie coś właśnie z marketu. Wiecie, co jest najgorsze? Ja łaziłem po mieście i szukałem i wyzywałem, gdzie jest tutaj market, nie? O co się tu rozchodzi, gdzie są markety, nie? Mówię, no nie, no będę musiał się do większego miasta cofnąć, bo tu marketu nie postawili, nie?
A dopiero potem się zjarzyłem i zczaiłem, że w Y-kach market jest w centrum Pokémon schowany z tyłu, nie? Aż facepalma sobie sam walnąłem, nie? Dobrze, że to nie było na odcinku, bo byście się ze mnie śmiali. Pytanie, co z tym właśnie teraz Flashem? Ja będę musiał kogoś nauczyć tego Flasha. Nie Options. Ja bym chciał... O, Taraban szeregowa może się Brick Breaka nauczyć, ale... Nauczymy kogoś Flasha. Może Aleksandrę nawet nauczymy Flasha. Why not? No Worry Seed nie jest mi tam akurat potrzebne, żeby ktoś, mój przeciwnik akurat miał insomnię. Aczkolwiek są niektóre takie abilitki denerwujące, które by się zmieniło na insomnię i by były już wtedy trochę stosunkowo mniej irytujące. Podjedźmy tam do tej jaskini. Bo aż jestem bardzo ciekaw, co tam na nas może czekać. Co my tam możemy spotkać. Dobra. Innych repeli niż zwykłe kupić nie mogłem. Więc trudno. Tego dziadka będę musiał jakoś ominąć. Nie wiem jeszcze jak. A znając mnie i moje szczęście, to i tak się na niego nadzieję. A nie, patrz. Cyk. I użyjmy flasha. Cyk. No i nastała światłość i możemy sobie teraz pozwiedzać tą jaskinię, zobaczyć, co tutaj ciekawego się w niej kryje. Tu mamy dwóch przeciwników, ale i tak zablokowaną drogę, więc może w ten sposób. Kompletnie nie wiem, co ta jaskinia ma na celu i gdzie ona nas może doprowadzić, dokąd. Tam widzę jakiś przedmiot, to może będę starał się robić tak, żeby jak najmniej przeciwników spotkać, a jak najwięcej przedmiotów zebrać. No tutaj chcąc zebrać ten przedmiot, no to muszę, ale no żyćko.
Okej. Silcoon i Cascoon. Ciekawe zestawienie, Taraban i Aleksandra. Pokemony, które są najbliższymi kandydatami do tego, aby ewoluować. Smackdown. I nie wiem co. I próbujemy Bullet Seedem, ale wiem, że to zbyt wiele nie zrobi. Zdaję sobie z tego sprawę, ale chcę, żeby właśnie expa zyskała Aleksandra jak najwięcej, biorąc udział w walce. Jak się rozprawię z Cascoonem, to zaraz Taraban rozprawi się też i z Silcoonem, także nie powinno być problemu. Absolutnie. Zbyt wiele i tak expa tutaj nie dostaniemy za te Pokemony akurat. O, Dustox. To się może i z tym Dustoxem też uporajmy, a tutaj Aleksandra niech się bawi. Może się trafi jakiś kryt, albo 5 razy, nie, 2 razy. Gust, oczywiście, że na Aleksandrę, bo jak żeby inaczej. Mamy to. Poison Sting. Ciekawie. Ciekawie, ciekawie. To by się jeszcze i tak dwa Pokemony zostały. Znaczy się dwa, jeden jeszcze w sumie. Ten i jeszcze jeden. O, 3 razy nie. Czemu 2 razy, ej? Ostatnio nie może więcej razy niż 2 uderzyć. Całą robotę wykonał, znaczy resztę roboty wykonał Taraban. Beautifly. A no tak, no w sumie logiczne, nie? Cascoon i Dustox, Silcoon i Beautifly, no to takie. Takie obvious. Bullet Seed. Tyk. 3 razy, wow. I to jeszcze kryt. Szaleństwo, Aleksandra, nie rozpędzaj się tak. Absorb, no to też w sumie było do przewidzenia, że ten Silcoon, przepraszam, że ten Beautifly może akurat to użyć. No ale większych problemów na szczęście nie mamy. I Aleksandra i Taraban zyskują 25 poziom. Taraban powinien ewoluować z tego, co mi się kojarzy. O ile dobrze mi się kojarzy. Miejmy nadzieję, że dobrze się kojarzy. Taraban ewoluuje Gravelera.
Tak. Tak też się dzieje. Tym, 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 tym. Jest i Graveler. Ja jeszcze sobie obgadam temat z Maxem, żeby właśnie Gravelera potem ewoluować w Golema. Uczy się czegoś, nie uczy się. I Aleksandra też się nie chce za bardzo ewoluować, więc niech idzie na pierwsze miejsce, jak najwięcej z nią trzeba łazić. Rare Candy. Tak, use another. Ja może zejdę z tego rowerka. Lepiej zrobię. Przepraszam. To przez kawusie. Oj, tu mamy jakiś przedmiot i skip rope. Ta jaskinia chyba donikąd nie prowadzi. Tak mi się wydaje. Ona po prostu jest. I po prostu ma na celu poukrywanie kilka przedmiotów i walczenie sobie z kilkoma przeciwnikami. O, na przykład tutaj, zapewne tam na końcu będzie jakiś przedmiot. No zawalczmy sobie jeszcze z nimi w dwuwalce. Why not? Zobaczymy, co tutaj... Jakie Pokemony ci przeciwnicy będą w ogóle mieć. Weasel Meditate. Tak sam Weasel. Ok, tak Meditate tak średnio. Robimy tak i tu zmienimy, zdecydowanie zmienimy. A niech nawet będzie szeregowa, bo w sumie jest na PK. I w sumie też 25 poziom by się jej przydał. Quick attack, ok. Absorbik. Pięknie. Przy okazji się już wyleczymy raczej do końca. Tak. Raila 24, jak ładnie. No Raila też potrzebuje szczęścia w sumie, żeby ewoluować. Confusion. No zaboli. Okej. Shinx. I Taraban teraz by się przydał, nie? Gdybym wiedział, że użyję Confusion akurat na Aleksandrę, to byłbym skłonny nawet zostać Tarabanem. Okej.
No ciekawe. Ile razy zaatakuje? No nie mógł 4. Confusion. I teraz co? Thunder Shock. Na szeregową. Okej, szeregowa daje radę. To jest akurat twarda sztuka. Niestety otrzymujemy również paraliż, który poniekąd trochę komplikuje teraz temat. Ale Shinxa już się pozbędziemy, to już chociaż tyle. Nie wiem, co na celu ma ta jaskinia. Absolutnie nie wiem, dokąd ona prowadzi. I jaki jest jej główny cel i zamysł. Jednakowoż dojdziemy jeszcze w to jedno miejsce. Się tam na dół, a jak coś, to użyję po prostu Escape Rope. Wrócę się do tego rozstaju dróg na 207. I okej, tak już to zostanie. Aha, i tu mamy blokadę. Dobra, to ja już nic więcej nie zrobię. Ja sobie poczytam w necie w ogóle, jaki jest cel tej jaskini, bo mnie bardzo zastanawia, dokąd ta jaskinia w ogóle prowadzi i co w tej jaskini takiego jest, że ona akurat tutaj jest i ona tutaj taka ukryta jeszcze tym bardziej. Podejrzewam, że tu możliwe będzie jakiś ukryty, legendarny Pokemon. Nie wiem, no nie znam na tyle diamondów ani perli. Ja zagrałem tylko w Platinum i to jeszcze w sumie pierwszy raz to przechodziłem tak w całości od deski do deski, bo ja tam byłem do pewnego momentu, tylko pamiętacie, opowiadałem wam już tą historię. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. I nie wiem, jak wiecie sami, co to za jaskinia i co tam w ogóle można ciekawego znaleźć, o ile w ogóle coś można znaleźć ciekawego, to dajcie mi znać w komentarzu, ja z chęcią wrócę się jeszcze raz i postaram się coś tam znaleźć. A za dzisiaj wam serdecznie dziękuję. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny i oczywiście jeśli podoba wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarze, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.